Aha, dobra, to twoja pamięć znika jak się... Dobra. Rozdwojenie jaźni tak działa, no.
Din, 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 din! That's my nigga! <laughs> e, e, dzielimy sobie jakąś podstawową wiedzę, ale nasze memoma, nasze, nasze pamięć RAM jest zupełnie oddzielnym bytem. I nie mów mi to tak, jakby to była zła rzecz. To jest błogosławieństwo, że kurwa ten nie pamiętam co ona odpierdala ten...
Ja się nie muszę kurwa przejmować.
No. Ponieważ nawet jeżeli zapomnę czego, nawet czegoś ja zapomnę, ona to pamięta.
Odwrotnie.
Więc to... A. Czekaj, czekaj, bo się zagalo...
Nawet jeśli coś zapomnieć, to, zapomnij, to ja pamiętam.
A. A. Więc to taka jakby podwójna, podwójna kość ramu.
No właściwie to bardziej jak pół. Dobra, pamięć Genocide'u została dodana do pocisków prawdy?
Yy, ale to, co, co teraz chcę tutaj, yy, co, to, co teraz chcę teraz wiedzieć, gdzie jest moje słoneczko? Powiedz mi i albo poderwnę ci gardło.
Nie wiem, no Byakuya pewnie się łazi gdzieś już robi sobie jakieś, robi sobie dochodzenie.
Mm, osobiście.
Samemu? Słodka, nie?
No, to jest bardzo urocza minka.
No. Tylko później gorzej. Tak, tak myślę.
<laughs> He, wiedziałam!
Kurwa.
Totalnie to wiedziałam. Jestem totalnie nagrzana, kiedy tak...
Kiedy chodzi o, o, o mistrza i tam jego ten.
O rzeczy związane. W każdym razie muszę spieszyć. Nie mogę pozwolić na to, żeby był sam. E, e...
Nie jestem w stanie nawet sobie wyobrazić, jak bardzo musi być teraz yy, samotny.
Ja! <laughs>
Dobra, Toko poszła w piździec z tym swoim szalo, szalonym yy, śmiechem. No dobra, zapomniałem już ją zapytać o... Ale chyba jeszcze nie będzie pamiętać w tym momencie. No dobra, nie ma, no właśnie, nie ma sensu pytać Jacka, nie? Olać. No dobra, mam ważniejsze rzeczy do roboty. W sumie jak już tu jesteśmy, to czemu Toko fajtnęła? Musi być jakiś powód, nie? No tutaj jest. O, zamrażar...
Lodówka. Jest otwarta.
O, lodu... O, otworzyła lodówkę.
A, chcesz, chcesz dalej, dobra.
Dobra, dawaj. Nie no, dawaj.
Ale jestem pewien, że była ostatnim razem zamknięta, kiedy tu byłem.
Co ty powiesz? To pewnie dlatego fajtnęła.
Right.
Kurwa, wiedziałem! Ona fajta tak łatwo.
Kyoko?
Makoto.
Jestem Kyoko, mierzę wysoko. Już trochę późno, nie sądzisz?
E, wszystko gra?
Indeed.
Wybacz, jeśli, jeśli sprawiałem, że się martwiłeś. No!
Nie, nie musisz powtarzać, przepraszać.
Listen.
Słuchaj, jeśli chodzi o ten pokój...
<clears throat> E, tak, to jest...
It would seem...
A, tam... To kostnica.
Ta.
Wiem.
I knew it.
Podejrzewałem to. W sumie to podejrzewam. Toko musiała zajrzeć do lodówki, zobaczyła, co tam jest w środku, no i... No i masz.
No i katastrofa gotowa.
Widziałeś, że kłyknęła?
Indeed.
Właśnie, te, właśnie tutaj szłam, kiedy Genocide Jack mnie minął.
Minął.
Minęła. Domyślam się, że musiała stracić przytomność. Ale kiedy weszłam do środka, ten po-, prawdziwy powód był jasny.
Kichnąć, kichnąć. Znaczy, to było, że kichnąć.
A, musiała, a musiała mieć katar, musiała mieć katar, no.
Znaczy, sneeze to jest, że kich, kichnęło.
Dobra, sorry. No dobra, okej. A powód był chyba jasny.
It would seem...
Zastanawiam się, czy przyszła tutaj, żeby zrobić śledztwo i zastan-, myślę, że weszła tutaj, żeby przeprowadzić śledztwo i w jaki sposób otworzyła tutaj ten slocik. No i zobaczyła w środku ciało, no i kłyknęła. A, czekaj, ty to mówisz.
Eee, dlaczego zawsze... Dlaczego musi, wszystko musi być dla niej takie trudne?
Anyway.
W każdym razie powinniśmy się temu przyjrzeć. Nie, nie, nie chcemy, że... Nie, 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 w każdym razie powinniśmy je zamknąć. Nie, nie powinno tutaj tak wisieć zamknięte.
A, good point.
Makoto.
Po, pozwól, że ci pomogę. Uuu. No dawaj.
A, Kyoko podeszła do lodówki. E, co znaczy outstretched? Że ręce... Ręce się trzęsły, czy...
Rozpostartymi od...
A.
Rozpostartymi rękoma.
Ale, w, ale nagle przez, się zatrzymała.
Nagle przestała.
Co jest?
Zgadnę, to jest ciało Mukuro.
Listen.
Może powinniśmy zaczekać, zanim to zamkniemy.
Mm, cze, y, czemu?
Bo to jest ciało, bo w środku jest ciało Mukuro. No tak myślałem.
Zwłoki Ikusaby? Ciało Ikusaby jest wewnątrz tej e, lodówki?
I see.
Tak jak za każdym razem, Mastermind zapewne bra-, y, zapewne przy, przy, przycią-, przywlókł ciało tutaj, kiedy byliśmy podczas y, kolegium.
E, Mastermind to zrobił?
No.
A, e, ponieważ założył, że e, nie będzie już e, wzno e, wznowienia procesu, więc myślę...
So...
Pewnie masz rację. U, przyznała mi rację. Moja pani! W każdym razie możemy teraz się bardzo dokładnie przyjrzeć ciału.
A, to prawda. E, Kyoko nie miała za bardzo szansy egzaminować ciała podczas ostatniego dochodzenia.
Makoto.
Muszę zrobić, muszę zrobić małą autopsję tego ciała, muszę zrobić autopsję tak szybko, jak to możliwe. Tym razem znajdę jakąś wskazówkę i złapię Masterminda za jego...
Za chuja.
Okej.
Okej, więc co powinienem zrobić?
So then.
Że po prostu zaczekaj, zaczekaj sobie ten. Dam ci znać, kiedy to skończę.
Po prostu zaczekać tutaj? To jest...
I tyle?
Dobra. Skończyłaś? E, powinienem zapytać się Kyoko o, o te grupowe zdjęcie.
Tak.
Koniec końców też jest na nim. E,
Nie, że chcę ci przeszkadzać, ale...
nie, nie, nie chcę, nie chcę ci przeszkadzać, ale chciałbym cię zapytać o coś ważnego.
Nie chcę być niegrzeczna, ale spierdalaj.
<laughs> E, chodzi o te ogłoszenie monokurwy, które dał wcześniej.
A mówisz o tej wskazówce czy coś, a nawet, nawet, nawet się tym nie przejmowałam.
E, czemu?
Because.
Jedyny powód, dla którego dał nam tą wskazówkę, to jest oczywiście nas, rzucić na nas konfundusa, żeby zaciemnić nasze, nasze osądy.
A, rozumiem. I żebyśmy nie, nie przeszli kwalifikacji do Quidditcha.
Żebyśmy się nie dostali do drużyny Quidditcha. Mogę odkryć, mogę odkryć, mogę odkryć sama tę tę tajemnicę. Nieważne, nieważne jakie wskazówki nam daje. No jasne.
Hmm, good point.
Chwili, chwili wiem, kurwa, wszystko Kyoko.
E, chciał, e, chciałbym powiedzieć, że chciałbym się e, zrobić to samo, ale to się stało, to się nie ostanie, więc myślę. E, tak patrząc na niej teraz, nie wydaje mi się, żeby ukrywała coś przede mną. Czy ona, e, czy ona mówi, ma rac- czy ona ma rację? Czy Mastermind sfabrykował te zdjęcia, żeby nas wprowadzić w pułapkę?
O, przy okazji, przy okazji, małe ćwiczenie dykcji.
Konfundusa?
Drogie dzieci, powtarzajcie za mną. Junko z wyfotoshopowanymi cyckami.
To musi być to.
<laughs>
Nie ma innego wytłumaczenia.
To mi wyszło.
Skończyłaś już?
To teraz...
A.
Tak. Dobra, kontrol, kontrol, kontrol.
Dobra, powtórzenie, spoko.
Dobra, powtórzenie. Junko z wyfotoshopowanymi cyckami.
Dobra. E, lodówka czy przechowują martwe ciała. Nie mogę, nie mogę tam zaglądać. Dobra, może kliknij, poklikajmy jeszcze trochę. Dobra, to było.
Dobra, to wiemy, to wiemy, to już wiemy.
Ale te nie.
Seem.
Aha. Wygląda na to, że niebieskie światło pojawia się tam, gdzie jest zajęty slot.
I, ma, i Makoto potrzebował Kyoko, żeby to dostrzec.
Czyli kiedy... No dobra, to już wiemy.
Więc kiedy ktoś...
To, to...
Więc kiedy ktoś, ktoś tam jest...
Nie, nie musimy tego, nie no, chyba nie musimy tego tłumaczyć, co nie?
Nie patrząc na co...
Że... A ilość wody w tej szklance nie jest wystarczająco duża, żeby stworzyła kulę.
Yy, pat... Kurde. Ale rozglądając się wokół, e, liczba tych e, światełek, włączając w to Mukuro, to jest dziewięć. Dziewięć.
Web nine.
Dziewięć światełek. Kurwa, dostrzegł. Jesteś...
Światełka w biolabie zostały zupdate'owane do, w pociskach prawdy. I to jest to, o czym mówiłem, nie?
Już skończyłaś? Boże.
<laughs> Nie no, daj spokój. Może kliknij jeszcze te puste.
A, słusznie.
Czy już nie da się?
Nie no, powinno się dać.
No nie da się.
Nie, nie da się.
Eee, no, biurko?
A czy ja mogę...
Pokazuję ci na nie nawet. No właśnie.
Dobra, już. Plandeki.
Dobra, to wiemy.
Wiemy. A, chyba nie... A. Kliknęliśmy to?
Nie no, chyba to. No dobra.
A, dobra.
A, czyli jednak nie.
Dobra, no to musimy to przetłumaczyć niestety. Czekaj.
No dobra, dobra, to na szybciutko.
Czekaj, czekaj.
Niżej, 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 niżej. Dobra, patrzyłem już, to, to okej, okej, a dobra. <clears throat> Wiedzieliśmy tę plandekę wcześniej, a to jest ta sama, którą znaleźliśmy w ogrodzie.
A, to są te, to są te... Jeżeli pamiętam, to plandeka było nam...
I ta plandeka miała ten, miała pieczątkę, pieczonkę
No, sej, Biolab.
z biolabu, to znaczy, że te, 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 właśnie ta plandeka została użyta do kamuflażu morderstwa i, i, i ktoś musiał wziąć ten z biolabu i przy, że ktoś wziął z biolabu i tam przyprowadził.
Więc... No dobra, wiadomo o co chodzi.
Plandeka została zupdate'owana w pociskach prawdy.
I potrzebowaliśmy do tego Kyoko, żeby się dodało.
Okej, Mako, to skończyłam.
Już? Boże, to było szybkie.
Każdy może robić dobrą robotę, kiedy, kiedy, <clears throat> kiedy się wlecze. Dzięki temu mogę, mogę już przygotow- mamy już przygotowany raport.
Więc znalazłaś coś użytecznego?
Bardzo dokładnie przyjrzałem się ranom i śladom krwi. Wygląda na to, że... No to to w sumie już też ustaliliśmy sami, co nie?
No.
Że, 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 rana, brzu- że rana brzucha i uderzenie...
W, głow- w głowę.
O, i uderzenie w tył głowy zostały ten, zostały wykonane po śmierci.
Zrobione po śmierci.
O, to ciekawe.
Naprawdę?
Spaleni, spalone ciało trochę utrudniło sprawdzenie, ale jestem abs- absolutnie pewna tego, co odkryłam.
Więc to oznacza, że to nie mogła, że nie była to fatalna rana.
Okej. Czyli jednak dowiedzieliśmy się czegoś nowego.
Więc to była fatalna rana?
Więc to jest...
E, podczas eksplozji tożsamość ofiary... Przez eksplozję nie, nie można zweryfikować tożsamości ofiary. E, to było w każdym...
Ale na pewno była, była martwa po wybuchu.
Ma, martwa przed...
Przed wybuchem.
E, ofiara została dźgnięta pojedynczy... E, pojedynczy... Tylko raz z nożem, który przeszedł kompletnie przez jej ciało. E, została również uderzona w głowę czymś na kształt metalowego angular pipe. <laughs> E, ciało było pokryte e, innymi ranami, ale one...
Jej ciała nie żyć, jej ciało wychodziło.
Ale mają one kilka... E, kil, są star...
Jeśli, czyli jeśli już to z tych ran, od tych ran mogła umrzeć, czyli nie żyje od kilku lat, dni.
kilka dni. Więc jedy, jedyna opcja to te rany sprawił... E,
Że to przez te rany, które, ale o których była mowa, że są stare.
Is that right?
Gdzie jest napisane, że są stare?
e?
Because...
Monoku... W raporcie Niedźwiedzia było napisane, że zostały zadane co najmniej kilka dni temu. Przynajmniej kilka dni temu.
Mm, wiesz co, nie widzę żadnej różnicy.
Wrong.
Jest, różnica jest istotna, biorąc pod uwagę e, wrażenie, jakie daje.
Listen.
Chyba mylisz, mylisz stare rany z, z, z myśl, myśl, myślę, że mylisz rany mające kilka dni z, po prostu ze starymi ranami.
However...
Ale to dalej nie ma sensu. Stare rany miałyby znaczenie, że były tam zawsze, to znaczy, że nie są po, po, powiązane z morderstwem.
Więc mówisz, że są? Ale w raporcie Niedźwiedzia mamy informację, że była, była zabita, prawda?
A dostaliśmy raport Niedźwiedzia zaraz po tym, jak została zabita.
Więc jeżeli te rany mają e, kilka, są, e, mają kilka dni, nie ma szans, że mogłyby zrobić coś takiego.
So then...
A co jeśli Mukuro, a co jeśli Mukuro nie została zabita przez, podczas tych kilku dni?
Co?
At the very least...
Myślę, że możesz wziąć pod uwagę, myślę, że, że można wziąć pod uwagę jedną, taką możliwość z wielu, nie sądzisz?
Jedną z wielu?
Right.
One to many? Relacja?
Detektyw nie ma, nie, detektyw nie ma żadnych supermocy. No chyba, że jesteś tobą. Nie, nie można przewidzieć odpowiedzi od samego początku. Oczywiście idealny detektyw zacząłby od wyobrażenia sobie jak, najwię- jak największych możliwości, jak tylko może.
In other words.
A ty oczywiście nie kurwa jesteś. Są w stanie dostrzec te możliwości bez... Znaczy bez żadnych, bez żadnych tych, no.
Podstaw.
Bez, bez żadnych śledztw i tak dalej, po prostu używając tylko logiki i, i chłopskiego rozumu.
Powszechnego zmysłu.
I dopiero kiedy, i dopiero podczas śledztwa te, mogą sprawdzić, mogą ustalić, które z tych możliwości ma sens. Kurwa mać! Oczywiście, oczywiście skoro ci to mówię, wcale nie znaczy, że, jest, że, że, że byłbyś siebie jakiś dobry, po, jak byłbyś siebie dobry detektyw chyba coś takiego.
Mhm.
Ale, ale biorąc, ale zajmując się tą... Kurde, ona się niech przestanie się uśmiechać! Weź coś jej powiedz. Ale pomijając już używanie tej, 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 uży, użycie tego, żeby rozwiązać tą właśnie zagadkę, powinieneś zapamiętać to na przyszłość. Niech się przestanie uśmiechać. Zdanie Kyoko znowu! Zostało to do pocisków prawdy.
Hey.
Mm.
Jeśli jest jeszcze coś, co chcesz wiedzieć odnośnie kondycji ciała, to jest dobry moment.
Mm. Mówi, skoro już o tym mów- mówimy, jest jedna rzecz.
Jest jedna rzecz.
E, wcześniej, kiedy oglądałem profil Kusaby, e, e, miałem, e, mam, e, były wylistowane jej waga i wzrost.
So.
No dobra, to wiemy, no nie?
Ale tłumacz.
pięć, a dobra, pięć stóp, siedem cali, dziewięćdziesiąt siedem funtów. Ten, proporcje to tam.
Wy, wymiary, wymiary.
Nie wiem, w czym to jest podane. Są wymiary to w sumie nie wiem, w czym są podane, ale siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa.
No w calach są raczej.
No chyba tak. Czy wszystko się zgadza?
No jeżeli... E, pamiętasz to wszystko?
Co za filozofia?
No.
Zgadza, wszystkie, wszystkie te wymiary zgadzają się z ciałem.
Więc...
Indeed.
I nie zapomnij o tym tatuażu Fenrira, to jest absolutnie bez, bez nie ma wątpliwości.
Indeed.
Że, nasza, że naszą ofiarą jest bez żadnych, bez, nie ma opcji, nie ma,
Bez wątpienia to...
nie ma żadnej wątpliwości, że to Ikusawa Mukuro jest ofiarą.
Ikusawa Mukuro, no. Zajęte! No. Eee...
Profil Ikusawa Mukuro został, został zupdate'owany w pociskach prawdy.
And?
I...
To wszystko, o co chciałeś zapytać?
Tak, jak o tym myślę.
Tak.
So then.
Więc chyba nie mamy żadnego... Już, już nie musimy się zajmować ciałem Mukuro. Chodźmy, robi się tu trochę chłodno.
Eee, czekaj. Eee, nie ma zamie- nie zamierzasz od, od, odłożyć ciała?
Nie wstawimy ciała z powrotem?
Nie uważasz, że to trochę smutne zostawiając tak to?
Why?
Smutne. Zapomniałeś, przecież była naszym wrogiem. Częścią elfickiej rozpaczy.
Ale została w końcu zabita. Wciąż jest ofiarą.
Masz trochę kurwa kultury, kobieto. Czekaj, sprawdzę. No super, akurat teraz złapało zwiechę. O, dobra.
Skasowałeś Windowsa?
Słysz, słysz... No. A dobra, słyszałeś kiedyś coś takiego... Ten. Naważyłeś piwo, to teraz je wypij, więc tak się tłumaczyło, tego jest... Nie, nie pamiętam.
Mm, tak.
Ziarno, które zasiało. Kto sieje, wiatr zbiera burzę. O!
Ale wciąż.
To coś takiego.
Ugh.
Trzy kropki. Jesteś strasznie naiwny, wiesz? Kurwa, dzięki, wiesz? Jakieś trochę, kurwa, jakieś minimum, prawda?
Ale mogła mnie po prostu porzucić, ale zdecydowała się pomóc mi.
Ale zdecydowała się mi pomóc. Może trochę jakieś, kurwa, trochę szacunku dla ciała, co?
E, więc e, dla kogoś...
Nawet jeśli grzebiemy w nim.
Więc e, jak dla kogoś jak e, ona, co... co?
Kogoś takiego jak ona i co w tym naiwnego?
So then.
Myślę, że... Dobra, myślę, że tym razem na pewno już skończyliśmy. Wróćmy do swoich oddzielnych.
E, czekaj chwilę. E, wciąż jest jedna rzecz do zrobienia. E, coś, o czym powinienem porozmawiać z Kyoko. Muszę ją zapytać o ten notesik, który znalazłem w szafce. E, jeżeli tego nie zrobię teraz...
No jeśli teraz tego nie... Dobra, godaj.
Hej, Kyoko. E, e, muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Wiem, że nie powinienem, ale czuję, że muszę zapytać.
What?
Ale muszę. Śmiało, wyrzuć to z siebie.
Czy masz może kogo... Nie no, żartowałem. E, czy widziałaś, czy nie, na pewno nie widziałaś swojego ojca przed przybyciem tu, aż do przybycia tutaj?
What?
Nani?
So...
Co masz na myśli?
O, będzie wpierdol. E, wie, e, kojarzysz te schowki na drugim piętrze
Dosta- dostaję z liścia.
Indeed.
akademików?
Owszem. Ale żeby się dostać do, te, do tego... Do tego, tego potrzebujesz handbook, potrzebujesz e-kajecika tego, kto należy, do kogo należy ta szafka.
E, w zasadzie odkryłem, że możemy otworzyć je za pomocą awaryjnego ekajecika.
I see.
Pomocą ten, który znalazłeś w, w sekretnym pokoju dyrektora.
And?
Więc znalazłeś coś istotnego w tych szafkach?
Znalazłem notesik. E, I po przejrzeniu jego myślę, że to może być to musi być twój notesik.
Myślę, że to twój.
Why is that?
Trzy kropki. Co, dlaczego tak sądzisz?
Because...
To znaczy, ty, to znaczy tylko właściciel tej szafki mógłby się do, do niej dostać, prawda? Nie wydaje mi się, żeby te szafki należały do kogokolwiek z nas. To mam na myśli, że dopiero co do, dopiero niedawno dostaliśmy akcesa do tej, do tego pokoju.
Granty nam dopiero co przyznali.
Mam na myśli to, że nie ma żadnej możliwości, żebyśmy dostać, żebyśmy dostali się wcześniej do tych y, szafek. A nawet jeśli miałem taki pocket, nawet jeśli miałem taki notesik, dlaczego miałem go zamykać w, w, w szafce?
I... Note... Notesik. E... Wszystko, co mówisz, ma doskonały sens, ale jest coś napisane wewnątrz. E, coś na temat dyrektora, na temat twojego ojca.
If that's true...
Oj.
Wpierdol będzie dany.
Że, czyli, że to wideo też jest prawdziwe?
Wideo?
Makoto.
Tylko to myślę, że wszystko w tej chwili powoli z- zaczyna, zaczyna
Układać się w spójny obraz.
układać się w spójny obraz, dokładnie. Ale myślę, że ten obraz może być gorszy niż ktokolwiek z nas mógł sobie wyobrazić.
O czym ty mówisz?
I...
Muszę, muszę sprawdzić te szafki w tej chwili. Muszę potwierdzić się, czy, czy muszę, muszę potwierdzić to na własne oczy, to co przed chwilą powiedziałeś.
A, pozwól, że dam ci y, ekajecik dyrektora. E, w ty, możesz...
W ten sposób
So...
to nie będzie potrzebne. Jeśli mam rac- jeśli mam rację, to powinnam otworzyć bez problemu tą szafkę swoim kajecikiem. W końcu wygląda na to, że to jest moja szafka.
Twoja szafka?
Makoto.
Jeśli, jeśli, nie wiem, jeśli...
Jeśli to obejrzysz, wszystko stanie się jasne.
No dobra, aha.
D V D.
Uuu.
I mówi klasa siedemdziesiąt osiem. Podziemne wywiady?
Ważne, ważne, ważne wywiady.
So...
Znalazłem to w tym ukrytym pokoju, kiedy wyszedłeś.
Anyway.
Nie mam czasu tego tłumaczyć, więc myślę, że po prostu powinieneś zobaczyć to samemu. Wtedy powinieneś domyśleć się, o co o tym, co to ma znaczyć, co to możemy znaczyć. To, to wszystko to wyjaśnić, dlaczego znalazłeś mój notesik w tym miejscu, w którym nigdy, nigdy wcześniej nikt z nas nie był.